Witam serdecznie, tym razem nasza firma zamontowała pompę ciepła Panasonic, najnowszą w wersji K o mocy 9 kW. Oczywiście w splicie, za chwilę zobaczycie, jak to wygląda. Jesteśmy w niestandardowym miejscu, ponieważ jesteśmy, jak widać, dookoła na dachu, ponieważ to jest najlepsze miejsce, jakie tutaj razem z inwestorem umówiliśmy, dogadaliśmy, a dzięki temu, że jesteśmy bardzo blisko od jednostki wewnętrznej, mamy bardzo, bardzo niewielkie straty mocy, jakby straty naszego ciepła, naszych kilowatów, naszych złotówek.
Jak widzimy, jesteśmy na etapie płukania instalacji. Jest to zabieg obowiązkowy i wymagany przez producenta. Jak widać, tutaj jest naprawdę bardzo brudna instalacja, dlatego wymaga tego porządnego wypłukania.
Pompa już klasycznie, tak jak wszystkie nasze pompy, stoi na metalowej podstawie. Tym razem jest to delikatnie troszeczkę inna podstawa od tych standardowych, ponieważ jest delikatnie mniejsza. Po pierwsze, mniejsza, lepiej się tutaj wpasowała i tak jest bardzo stabilna przez to, że jest to pompa w splicie, czyli jest po prostu mniejsza gabarytowo, lżejsza, no i dziewiątka też nie jest duża i ciężka, więc bardzo fajnie się to wkomponowało. No i montaż, jaki został zastosowany. Oczywiście wibroizolacje są zamontowane w tym miejscu, aby wytłumić wszystkie drgania. Plus dodatkowo mamy tutaj, oho, pompa chyba w tym momencie przeprowadza sobie defrost, a jeżeli chodzi o zamontowanie naszej podstawy, wywierciliśmy się na około 10 cm. Kotwa chemiczna, kotwy nierdzewne, stalowe dziesiątki, oczywiście skontrowane na górze, na dole i mamy ją idealnie wypoziomowane, ponieważ no jak wiemy, jesteśmy na dachu, więc tutaj ta krzywizna jest zauważalna. Myślę, że tutaj nawet gdzieś około 10 cm na przekątnych. Jak widzimy, instalacja freonowa z naszej pompy wchodzi w stary komin, znaczy w sumie w już nieaktualny komin. Mamy tutaj dodatkowo, poza tą klasyczną izolacją freonową, jest jeszcze tutaj taka taśma, mata kauczukowa i na to mamy taśmę aluminiową zbrojoną, doklejoną. No i to wchodzi w nasz komin i za chwilę idziemy na dół i zobaczycie, jak wygląda to tam. No jesteśmy wewnątrz naszej kotłowni, w której znajduje się nasza jednostka, a przejście instalacji freonowej, tak jak było widać, mamy tutaj w tym miejscu komin. Wychodzimy delikatnym łukiem, aby nie ograniczyć przepływu. Przechodzimy tu i wchodzimy od spodu, tam gdzie mamy przyłącze naszej instalacji freonowej. Jednostka wisi zgodnie z wytycznymi producenta, czyli wszędzie mamy odpowiednie tutaj dylatacje, aby nie stracić gwarancji, aby dla nas później na przyjazdach serwisowych były wszystkie te czynności ułatwione. Po prostu mamy dostęp z każdej strony do naszej pompy. Instalacja składa się z bufora 200-litrowego, z bojlera 200-litrowego, no w zasadzie nie całe, ale mamy nasz bufor magazynujący właśnie naszą ciepłą wodę użytkową tutaj w tym miejscu od firmy Ferroli, czyli klasyczne tutaj zestawienie, tak jak na wielu, wielu naszych montażach. Za chwilę tutaj omówimy szczegóły, tak samo i grupę bezpieczeństwa. To, co wyjątkowo jest w naszej pompie ciepła, jest to zasilanie. Zasilanie jednofazowe i w zasadzie tylko jednofazowe, ponieważ tutaj mamy dostępne tylko jedną fazę, dlatego wszystko zostało tak dobrane, aby nie było później problemów z użytkowaniem. W naszej pompie ciepła mamy grzałkę 3 kW, nasza pompa ciepła gdzieś ma pobór naszej energii też rzędu 3 kW, plus dodatkowo mamy grzałki, które są jeszcze 3 kW w buforze i 1,5 kW w bojlerze, no ale niestety jeżeli i tak włączymy wszystkie naraz, no to na 100% wywali nam bezpiecznik, no ponieważ to będzie już zbyt duży prąd, zbyt duży amperaż, no i wywali, ale jeżeli będzie to się włączało stopniowo, nie ma absolutnie żadnego problemu, ponieważ tutaj i tak pompa jest delikatnie przewymiarowana, zastanawialiśmy się nad założeniem tutaj mniejszej jednostki oraz tej. Cena była bardzo, bardzo, bardzo zbliżona, więc dlatego jednak postanowiliśmy na tą wersję 9 kW, przy założeniu, że ewentualnie będzie delikatnie można zmodulować, po prostu odciąć te górne pasmo pracy, czyli przełączyć na przykład w tryb cichy i ona wtedy po prostu i tak nie wejdzie nam 100% wydajność, czyli pompa dziewiątka de facto będzie pompą, dajmy na to jakąś siódemką. Klasycznie zamontowaliśmy grupę bezpieczeństwa oraz naczynie przeponowe, ponieważ jak dobrze wiemy, wszystkie pompy ciepła pracują tylko i wyłącznie w układzie zamkniętym, czyli naczynie 25-litrowe przeponowe razem z całą grupą. Tutaj jak widzimy już delikatnie ciśnienie jest za wielkie, za chwilkę troszeczkę odpowietrzymy kilka grzejników dodatkowo i na pewno to ciśnienie nam spadnie. Powyżej 3 barów i tak spadnie ciśnienie, ponieważ otworzy się zawór bezpieczeństwa, plus dodatkowo na grupie mamy jeszcze zamontowany automatyczny odpowietrznik, który, że tak powiem, cały nasz bufor, wszystkie tutaj zakamarki odpowietrzył, no ponieważ jesteśmy wpięci od samej góry w nasz bufor. A jeżeli chodzi o grupę bezpieczeństwa do wody użytkowej, mamy ją w tym miejscu wpięte na samej górze, bezpośrednio w nasz boiler, czyli nie ma problemu, że po zakręceniu na przykład wszystkich zaworów może pojawić się problem pod względem takim, że na przykład po zapieczeniu grzałki w styczniku, no może gdzieś tam pojawić się nieszczelność oraz jakaś eksplozja, ponieważ tutaj bezpośrednio, że tak powiem, nie mamy żadnych zaworów i cały czas grupa bezpieczeństwa zabezpiecza nasz boiler, która jest wyposażona klasycznie w odpowietrznik, zawór bezpieczeństwa ustawiony na 6 bar, no i oczywiście naczynie przeponowe z wskaźnikiem ciśnienia. W tym momencie mamy 3 bary i te 3 bary na pewno będzie się cały czas utrzymywać maksymalnie, ponieważ dodatkowo za bezpieczeństwo naszej instalacji odpowiada jeszcze reduktor ciśnienia, który jest zamontowany przed dopływem, że tak powiem, zimnej wody do naszego bojlera. Możemy to oczywiście zmieniać, modyfikować, aczkolwiek tutaj mamy tylko jedną łazienkę, więc w zupełności takie ciśnienie jak najbardziej wystarczy i nie ma potrzeby zwiększania dodatkowo ciśnienia, a na pewno będzie to dużo bardziej komfortowe użytkowanie, jeżeli nie będzie takiego dużego ciśnienia. Ekran startowy wygląda dokładnie tak samo jak w każdym innym Panasonicu, czyli klasycznie odpalamy sobie w ten sposób. Mamy możliwość zmiany oczywiście trybu pracy, czyli grzanie wody użytkowej, grzanie centralnego bądź grzanie i tego, i tego. Pompa sama sobie przez zawór trójdrożny, który został zamontowany od firmy Afrizo, będzie sobie zmieniała tryb pracy taki jaki ma. W tym momencie mamy aż 60 stopni i nie mamy ustawionej krzywej grzewczej, ponieważ no tak zawsze robimy próbę, aby sprawdzić, czy na pewno wszystko działa prawidłowo. Jeżeli będzie ok, zgodnie tutaj z inwestorem dobierzemy, przynajmniej postaramy się dobrać jak najlepszą krzywą grzewczą dla tego budynku. Oczywiście pewnie gdzieś tam będzie ona zmieniana w międzyczasie, jeżeli chodzi o sezon zimowy, ale Wstępnie no mniej więcej już coś tam dobierzemy. Możemy oczywiście klasycznie zmieniać tryb pracy. Teraz mamy tylko i wyłącznie centralne ogrzewanie. Możemy przełączyć centralne ogrzewanie plus woda użytkowa, bądź przechodząc dalej możemy ustawić tylko i wyłącznie wodę użytkową, czyli no możemy to równocześnie nazwać tak zwany tryb letni, czyli grzeje nam tylko wodę do kąpieli. No i mamy również wskazane najistotniejsze temperatury, które mamy, że tak powiem, łapane z naszych czujników bądź z przepływu. No i oczywiście najpotrzebniejsze menu, czyli w tym momencie mamy włączony tryb tej intensywnej, wytężonej pracy, aby po prostu pompa działała, no, wygrzała nam naszą wodę jak najszybciej. Mamy tutaj inne tryby w postaci właśnie zwiększonej pracy, wyciszenia oraz innych, na przykład tutaj blokady, przywrócenia ustawień, harmonogramów pracy. To wszystko, że tak powiem, jest klasycznie, dokładnie tak samo jak w każdym innym Panasonicu. No tutaj mamy nowy design, cichszą pompę, jeżeli chodzi o jednostkę zewnętrzną, poprzez na przykład zmodyfikowane, zaktualizowane i poprawione łopatki. Mamy kilka decybeli mniej, co oczywiście słychać. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, zapraszamy do innych naszych filmów, ale przede wszystkim zapraszamy do kontaktu z naszą firmą, która na co dzień montuje pompy ciepła, instalacje fotowoltaiczne, no i głównie bazujemy na instalacjach właśnie z dofinansowaniami, z prefinansowaniami, czyli dofinansowania rzędu nawet i 100%.